Technika klasyczna, będąca bardzo ścisłą dyscypliną ruchową, wymaga wiele wysiłku i systematycznej pracy. Nauka jej musi więc rozpoczynać się wcześnie, gdy mięśnie i stawy dziecka są jeszcze podatne, a już dostatecznie uformowane. Istnieją różne metody nauczania, którym początek dały w osiemnastym wieku szkoły francuska i włoska, propagujące odmienny styl wykonawstwa. Mimo międzynarodowego charakteru baletu klasycznego, rozwój jego postępował odmiennie w różnych krajach. We Włoszech, gdzie mocno zakorzenione były tradycje comédie dell'arte, rozwój ów przeszedł w kierunku doskonalenia wirtuozowskiej techniki. Założona przez Blasisa szkoła włoska, mniej troszcząc się o indywidualny wdzięk ruchów, strzeże surowo prawidłowości nóg i port de bras. Styl jej jest żywy, energiczny, ruchy nieco sztywne, ręce wyprężone, o ostro zgiętych łokciach, niektóre skoki wykonywane ze zgiętymi kolanami, podobnie jak skoki średniowiecznych komediantów ludowych. Styl szkoły francuskiej wywodzi się w prostej linii z tańców dworskich, cechuje go więc płynność i lekkość ruchów, dbałość o wdzięk i elegancję, co łagodzi mechaniczną pracę wykonawczą. Ręce są bardziej luźne, o łokciach zaokrąglonych. Ani Anglia, ani Niemcy nie wytworzyły w dziewiętnastym wieku własnej szkoły klasycznej. Anglia zależna była od własnej pantomimy, a następnie od wpływów francuskich, zwłaszcza po rewolucji w tysiąc siedemset osiemdziesiątym dziewiątym roku wielu tancerzy francuskich osiadało na emigracji w Anglii. Od czasów wojen napoleońskich ustały na dłuższy czas stosunki kulturalne francusko-angielskie i rozwój baletu w Anglii został zahamowany. Niezależnie od metody nauczania, podczas nauki pedagog musi czuwać nie tylko nad solidnym przyswojeniem i opanowaniem zasad techniki przez uczniów, ale prowadzić ich w odpowiednim dla każdego kierunku.